Hejka wszystkim, to Arabella Silentwater, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj mamy 26 października i jest to kolejna środa, w której mamy aktualizację związaną z Halloween. Jeżeli jeszcze nie wiecie, to na moim kanale w tym tygodniu jest jakby taki maraton halloweenowych filmów. No i właściwie halloweenowo-jesiennych. Wczoraj właściwie był film z halloweenową ankietą, co gracze sso myślą o Halloween. Jeżeli jeszcze tego filmu nie widzieliście, to koniecznie Was zapraszam, odsyłam Was tutaj do góry do linku, ale oczywiście wróćcie również tutaj. Wracając do dzisiejszej aktualizacji, to właśnie mamy parę nowych kompletów w sklepie. Tutaj w twierdzy galopującego jest to m.in. właśnie ten komplet, który ja mam na sobie. Według mnie jest przecudowny. Nie mam całego, bo nie mam tego czegoś na głowę, ale i nie mam też torby na siodło, ale nie chciałam też tak wydawać zbędnie starcoinsów. A przechodząc już dalej do aktualizacji, to Kasper będzie miała nam coś do powiedzenia, coś dalej, coś związanego z tą sagą galopującego Thompsona. Zobaczymy, o co chodzi, coś tam będzie z Lindą, od Jeźdźców Dusz, no zobaczymy. No i również mamy tutaj nowego ducha w twierdzy galopującego, który będzie miał dla nas taką aktywność cukierek albo psikus, coś takiego. Więc zaraz przechodzimy sobie już do, bez zbędnego gadania, zaraz przechodzimy sobie już do odcinka. Ale zanim do tego przejdziemy, to macie tutaj moich 5 ostatnich subskrybentów. Bardzo wam wszystkim dziękuję, bo jak możecie zauważyć, w niedzielę chyba wybiliśmy 2000 subskrypcji. Naprawdę bardzo wam wszystkim dziękuję. Was jest naprawdę coraz więcej cały czas. I naprawdę nie mogę w to uwierzyć, że no... Dobra. Co do arabelkowego tygodnia będę was informowała na bieżąco, kiedy to będzie i tak dalej. Zapraszam was również na mój serwer na Discordzie Arabelki, do którego link jest w opisie każdego filmu. No i przeważnie tam dzieje się najwięcej, jest takich najwięcej newsów i tam właśnie chyba tak jestem najbardziej aktywna. I zapraszam was również na wszystkie moje media, takie jak Discord, Instagram, TikTok czy Facebook. A tyle, o Jezus Maria, nie umiem coś dzisiaj mówić. Teraz już przechodzimy do filmu. Najpierw sobie pojedziemy do Kasper, bo jest tutaj najbliżej. I zobaczmy, co ma nam do przekazania. Tu jesteś! Ktoś robi niezłe zamieszanie na wyspie Mrocznej Wieży. Aż nie mogę się skupić na sobie. Jestem praktycznie pewna, że to ktoś z twoich znajomych. To z kolei oznacza, że musisz się zająć tą sytuacją. Zbadaj zamieszanie na wyspie Mrocznej Wieży. Czy to jest ta nowa wyspa? Chyba tak. Okej, to jednak nie ta nowa wyspa, to jest jednak ta stara. Właśnie się skapnęłam, że przecież wyspa to Arabella ogarnij się. Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy sobie teraz na wyspę tej Mrocznej Wieży i tutaj prawdopodobnie będziemy mieli spotkanie z Lindą. Gdzie ona jest? Tutaj. Czyli musimy wjechać. Czy to jest Linda?
Tak, to jest Linda. Jak zwykle przy ognisku. Arabella, jak zawsze pojawiasz się we właściwym momencie. Nie wyobrażasz sobie, jak wiele książek przeczytałam. Dużo nawet jak dla mnie, ale chyba jestem na tropie galopującego. Co, hałas? Pakuję tylko rzeczy z obozowiska. Przydadzą nam się w czasie podróży. Muszę jeszcze spakować ostatnią książkę i możemy jechać. Tak dużo mamy do... Ach, zastanawiasz się, dokąd jedziemy? A tak, ślad galopującego, już mówię, może lepiej usiądź. Udaj się do skarbca kamieniarza w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. Może znajdziesz tam Magnusa Steinara. O, ciekawe. Wiemy, że ktoś ukradł wspomnienia galopującego. Ale dlaczego? Co złodziej by zyskał? Zaczęłam się zastanawiać, co jeśli ktoś zrobił coś galopującemu? Coś złego i ta osoba nie chce, żeby galopujący o tym pamiętał. Nagle mnie olśniło. Cały ten ból, gniew i żal, który czułam wcześniej u galopującego, to nie był ślepy szał, tylko chęć zemsty. Coś musiało się zdarzyć 900 lat temu, zanim ten człowiek stał się galopującym Thompsonem. Wtedy, gdy był zwykłym Gunnarem. Zaczęłam od przeszukiwania archiwów pod kątem potomków lub krewnych Gunnara Trymsona. Gdy to zawiodło, skupiłam się na Jarlu i jego najbliższych sojusznikach i wtedy trafiłam na pewne imię. Magnus Steinar. Mówi się, że Gunnar Trymson zniszczył magiczne kamienie runiczne za pomocą kamieniarza o imieniu Magnus. Wiemy, że duch Magnusa wciąż wędruje po Jorviku, a ostatni raz widziano go w skarbcu kamieniarza w Dolinie Ukrytych Dinozaurów. Chodźmy zobaczyć, czy dalej tam jest. Skończę pakować obóz i dołączę do ciebie na miejscu. A, racja, miałam cię zapytać. Pamiętasz, czego ostatnio udało nam się dowiedzieć o galopującym Thompsonie, czy ci przypomnieć? Możesz przypomnieć, bo ja nie pamiętam. Cudownie. Od czego zacząć? Galopujący Thompson, znany prawie 900 lat temu jako Gunnar Trymson, był cenionym i wiernym żołnierzem Jona Jarla. Aha, myślałam, że coś się stało. Według legendy mężczyzna zdradził Jarla, albo Jarl tylko tak myślał. Tak czy siak Gunnar wylądował w kajdanach zawstydzony i skazany na śmierć za zdradę. Gdy żołnierze Jarla przybyli po Gunnara do stajni Morrigan, wybuchł pożar, a cały budynek spłonął. Wciąż słyszę piski tej klaczy. Wtedy właśnie Morrigan zginęła w płomieniach ogarnięta gniewem z powodu utraty swojego towarzysza. Gunnar stracił najlepszą przyjaciółkę, Jarla i swoją pozycję wśród żołnierzy. Wszystko za jednym zamachem. Nie potrafię sobie wyobrazić, jak musiał się wtedy czuć. Niedługo potem tego biedaka zabrano na rynek na egzekucję. Tłum obrzucał go wyzwiskami i drwił z niego, lecz on szedł z godnością i bez strachu. Po wykonaniu wyroku wiwaty zebranych tam osób szybko zmieniły się w krzyki przerażenia. Bezgłowe ciało Gunnar powstało. Wtedy to właśnie otaczający go ludzie zrozumieli rzuconą na niego klątwę.
Morrigan, czarna niczym noc i ozdobiona płomieniami, powróciła podczas powstałego chaosu do swojego towarzysza, a następnie wspólnie odjechali. Od tamtej pory razem dręczą Jorvik, galopujący Thompson i Morrigan. Niezmienni i wieczni. Wiemy o tym wszystkim, ponieważ wspomnienia galopującego zostały roztrzaskane i porozrzucane po Jorviku, a on sam nie wiedział, gdzie ich szukać. Kto mógł zrobić coś takiego? Kolejne pytania zrodziły się wtedy, gdy udało nam się zobaczyć Morrigan i podążać za nią po zapomnianych polach. Klacz spotkała się z tajemniczą postacią w przesmyku diabła. Postać ta ujawniła imię Morrigan i przywróciła galopującemu wspomnienia. Jednak z powodu dzielącej nas odległości nie wiemy, kim ona była. Od tamtej pory szukałam informacji i sporo myślałam. Ruszajmy więc odnaleźć Magnusa w skarbcu kamieniarza. Nie możemy przestać, póki nie poznamy tej tajemniczej historii. No dobra, czyli teraz musimy się udać do Doliny Ukrytych Dinozaurów. Dlatego ja nie będę wam tutaj zbędnie przedłużać i widzimy się na miejscu. Okej, więc jesteśmy na miejscu i to nie jest, to jest portal, dobra. Musimy jechać jeszcze tutaj kawałek, tam, dobra, tu, okej, widzę. Więc jesteśmy już na miejscu. Musimy teraz zsiąść. Naprawdę mój strój jest idealny na taką pogodę, jaka panuje w Dolinie Ukrytych Dinozaurów, ale pomińmy ten fakt. Dalej, dobra. Jesteśmy. A racja! Miałam cię zapytać. Pamiętasz, czego ostatnio udało nam się dowiedzieć o galopującym Thompsonie? Czy ci przypomnieć? Brr, chłodniej tu, niż mi się wydawało. A już pytała. Dobra, coś chyba te questy się pomyliły. Dobra, nieważne, nieważne. Drobna pomyłeczka. Linda, gdzie ty idziesz? Czy ja mam za tobą podążać? Chyba tak. O, aha, zatrzymała się. Skarbiec kamieniarza. Niesamowity, prawda? Czuję w powietrzu magię. Dobra, poszukajmy Magnusa. W miejscu, gdzie był duch Magnusa Steinara, leży ociekająca sterta ektoplazmy. Przeszukaj skarbiec kamieniarza w poszukiwaniu śladów Magnusa Steinara. Ble, maś ducha! Magnusa już tu nie ma, ale może uda nam się go wyśledzić. Poszukajmy wskazówek. No dobra. Czyli tutaj muszę szukać jakiejś... To? Mała kamienna figurka przedstawiająca konia stającego dęba. Wygląda na bardzo starą. Tu może coś jeszcze? O matko, tutaj się... Ja tu dawno nie byłam. O Boże, ile korytarzy! Zapomniałam, że to jest takie wielkie. I no. Tutaj coś jest.
To zniszczona zielona cegła. Nie, chwila, wygląda bardziej na dachówkę. Nie wiem, czy to w czymś pomoże. Ale spoko. I tutaj coś jeszcze powinno być zaraz. Tu? Nie, ja się teraz oddalam. Dobra, ale zaraz. Coś tu może. Mhm. Chyba nie tam. Tutaj, o, może tu? W tej komnacie? No nie, nie mogę znaleźć. O nie. Tu gdzieś jest, dobra, jest coś. To wygląda na strzępy starożytnego ogłowia. Ma ornamenty z brązu w kształcie węży. Chyba nie znajdę tu więcej wskazówek. Ciekawe, co powie na to Linda. No to wracamy do Lindy, tylko teraz ją znaleźć. Chyba tu była ta główna komnata. Tak jest, okej, udało się. Zielona dachówka, figurka konia i stare ogłowie. Wszystko to ma kilkaset lat. Jak myślisz, Arabella, czy na podstawie tych trzech przedmiotów możemy wywnioskować, dokąd udał się Magnus? <laughs> Magnus musi być w pobliżu Fortu Pinta. Chyba czegoś tu brakuje. Masz inny pomysł? Myślę, że Magnus jest na półwyspie południowego kopyta. Na pewno. Myślę, że znajdziemy Magnusa w stajni Jorvik. Dobra, do trzech razy sztuka, kochani. Tak, to musi być to. Magnus pewnie trzymał te przedmioty na pamiątkę, a to oznacza, że stajnia Jorvik jest dla niego ważnym miejscem. Świetnie pracuje się z tobą w drużynie. Możemy otworzyć agencję detektywistyczną. Niewiele, ale to nasz jedyny trop. Udajmy się do stajni Jorvik. Miejmy nadzieję, że tam znajdziemy Magnusa. Wyjdźmy z tego skarbca. Meteor na pewno się niepokoi. Purple Dobra, nie, nadałam koniu takie imię, nawet nie umiem przeczytać. Purple Apocalypse pewnie też chce udać się w cieplejsze miejsce. Jedź liną do stajni Jorvik i poszukaj Magnusa. Ja normalnie dzisiaj wycieczki po całej mapie. <laughs> Dobra. Czas się udać do stajni Jorvik. Oki, i jesteśmy. I teraz tutaj musimy sobie pojeździć praktycznie po całym terenie. Więc zobaczmy, co tutaj jest ciekawego gdzieś. Gdzie nie, gdzie. O! Nie wyczuwam tu nigdzie Magnusa. Aha, czyli po prostu musimy pojeździć i żeby Linda wyczuła Magnusa, okej. Czy to będzie tutaj? Co to? Chyba coś widziałam. O, trafiliśmy. Co to jest?
Jedź Lindą do stajni Jorvik i poszukaj Magnusa. Mhm. Co? Zgubiłam się. Czyli musimy po prostu jechać do stajni Jorvik i on powinien gdzieś tu być. Albo coś się popsuło. A tutaj jest coś, że Magnus Steiner jest tutaj, w tym miejscu. Jedź Lindą do stajni Jorvik i poszukaj Magnusa. Nie wiem, co mam teraz dalej zrobić. Czekajcie, może ja zrobię relog i może to coś pomoże. Dobra, musiałam jeszcze raz z powrotem jechać do skarbca, ale mam nadzieję, że teraz to pójdzie ok. Spróbuję sobie od razu pojechać w to samo miejsce w ogóle. Co to? Chyba coś widziałam. Dobra. O, teraz jest ten wykrzyknik. A ja. Znalazł mnie. Pomocy! Niech mi ktoś pomoże. Jeździec! Jeździec? Chodzi mu o galopującego Thompsona? Dlaczego myślisz, że wyglądamy jak galopujący? Wygląda na przerażonego. Pewnie nie myśli trzeźwo. Zdecydowanie wygląda, jakby się bał. Zobaczmy, czy uda nam się go jakoś uspokoić. Nie wiem, ja tam nic nie widzę. Proszę, nie zabieraj mnie. Podążaj za tym, czego boi się Magnus. Arabella, tam widziałam coś. O, magia. Nieźle. Muszę chyba za tym podążać? O co chodzi? Mam to złapać? Czy to mnie dokądś doprowadzi? Zobaczymy, w sumie nie wiem. Trochę creepy, ale okej. Podążamy za tym czymś. O dziwo jest szybko. Szybkie. Jezu, tak to się dzieje, jak się tutaj nagrywa aktualizację i czyta powiadomienia z telefonu. Czemu to nas prowadzi w kółko? No dalej. Ojej. Skończyło się. A to co? Jakaś dziura. Na ziemi leży starożytny amulet zrobiony z kawałka sznurka i kamienia szlachetnego. W sznurek wplecione się są zioła. Pachnie siarką i jest pokryty śluzowatą substancją. Masz śliski amulet. Ble. Skoro intruza już nie ma, to może Magnus będzie bardziej rozmowny. Intruz uciekł, ale zgubił tajemniczy amulet. Pokaż go Lindzie i Magnusowi.
No dobra, to zobaczmy. Wow! Gdzie jesteśmy? Co się stało? Ważniejsze pytanie to, kiedy jesteśmy? To miejsce miało dla mnie znaczenie. Kiedyś tu mieszkałem. Dawno temu, jeździec bez głowy, nie. Gunnar, on też tam był. Ja coś zrobiłem, coś strasznego. Według mnie podpalił tą stajnię. Dziękuję za odpędzenie go, Arabella. Jeździec bez głowy jest w pobliżu. Szuka mnie. Nic nie pamiętam. Wszystko jest jak za mgłą. Wykucie, wykucie narzędzia tak dawno temu. Jak ja to zrobiłem? By Magnus przypomniał sobie, co zrobił, pomóż mu odtworzyć wspomnienie tego, jak wykonywał tajemnicze narzędzie w duchowej kuźni obok stajni Jorvik. Dobra, czyli muszę najpierw wziąć obcęgi chyba. Potem ruda. Wow! Ej, to jest magiczne. Muszę rozgrzać żelazo. Ej, ale w ogóle ta muzyka jest taka nastrojowa super. Mega. Wtedy podniosłem młot. Długie godziny pracowałem przy kowadle. Ej, ale to jest super. Super to zrobili. Pamiętam zapach nagrzanego metalu zanurzonego w wodzie. Oto on, moje największe dzieło. Idealnie ukształtowany, by strzaskać najświętsze kamienie i ściąć najbardziej czczone drzewa. Został stworzony, by rozbijać magię. To narzędzie, ta broń, czy to może być... Wybaczcie, nie wiedziałem, co robię. Skąd mogłem wiedzieć, co on planuje? Legendarny siekieromłot. Potężne narzędzie zaklęte magią tysiąca nieokiełznanych koni. Zawsze trafia w cel. Runhamar. Tak go nazywałem. Teraz kamień runiczny. Podejdź do kamienia runicznego. Jedynym sposobem na to, by Magnus przypomniał sobie, co zrobił, jest odtworzenie wspomnienia tego, jak kamień runiczny stajni Jorvik został strzaskany. No to co, musimy udać się do kamienia runicznego. Tutaj. O, matko. To zdarzyło się tutaj. Słyszysz? Konie. Czego on od ciebie chce, Arabella? Musisz zejść, by tego użyć. Dobra. Jezu, mój koń w ogóle zatopił w tą głowę. Nie. A, miałam roztrzaskać ten kamień. Co? Chyba nie musiałam tego robić drugi raz, ale mi się pomyliło. Chociaż... Nie, no muszę zrobić jeszcze kolejny raz, żeby go roztrzaskać do końca.
Dobra, chcę teraz wsiąść, bo mi się przydało. Już pamiętam. Wszystko pamiętam. Tyle bólu, tyle żalu, resztę życia i nieżycia spędziłem na próbach odpokutowania za to, co zrobiłem. Wciąż czuję, jak kamień runiczny kruszy się pod uderzeniem Runhamara. Użyłem go raz, nigdy więcej. Strzaskanie kamienia runicznego stajni Jorvik. Oczom nie wierzę, Arabella! Chyba muszę wam podziękować za przywrócenie wspomnień, choć przyznaję, wolałbym nie pamiętać. Niestety te wspomnienia to adekwatna kara za to, co zrobiłem. Nie zasługuję, by o tym zapomnieć. Arabella, chcesz o coś zapytać? Magnus przypomniał sobie, co się stało. Wypytaj go o galopującego Thompsona. Arabella, to nasza szansa, żeby dowiedzieć się wszystkiego o galopującym. Dlaczego galopujący Gunnar Trimson cię ściga? Runhamar był stworzony, by niszczyć zaczarowane przedmioty. Był darem dla Gunnara Trimsona, który użył go do strzaskania wielu kamieni runicznych na całym Jorviku. Z każdym kolejnym kamieniem runicznym zdawał się zatracać coraz bardziej. Pewnego dnia nic już z niego nie zostało. Wtedy pojawił się koń. Nazwał go Morrigan. Myślę, że Gunnar, czy raczej galopujący, zmienił się przeze mnie. Bez mojego siekieromłota nie byłby w stanie zniszczyć tych wszystkich kamieni runicznych. Tyle wieków minęło. Dlaczego wykułeś siekieromłot Runhamar? Stworzyłem wspaniały siekieromłot Runhamar na rozkaz Jona Jarla. Potrzebował narzędzia zdolnego zniszczyć mistyczne kamienie runiczne, rozproszone po całym Jorviku. Nie wiem dlaczego, ale te kamienie mu przeszkadzały. Z radością przyjąłem to zadanie. Nie przejmowałem się tym, do czego moje narzędzie zostanie wykorzystane. Marzyłem tylko o pracy z takimi cudownymi magicznymi materiałami. Nigdy wcześniej czegoś takiego nie widziałem. Jak mógłbym się oprzeć? Niestety zaszczyt, jaki mnie spotkał, zaślepił mnie. Teraz Runhamar to moja największa hańba. Gdzie teraz jest Runhamar? I nikt nie wie, gdzie teraz znajduje się Runhamar. Ostatni dzierżył go Gunnar, ale galopujący Thompson go nie ma. Może przepadł w odmętach czasu. Tak lepiej. Oby nikt go nie odnalazł. Taka jest historia Magnusa Steinara i siekieromłota Runhamara. Masz jeszcze ten amulet, który zgubiła istota podążająca za Magnusem? Mogę go zobaczyć? Mogę go na chwilę zatrzymać? Wydaje mi się w jakiś sposób znajomy. Magnus, jeśli ten amulet należał do twojego prześladowcy, to nie mógł to być galopujący Thompson. Tego jestem pewna. Arabella, chyba niczego się już tu nie dowiemy. Wygląda na to, że mamy więcej pytań niż przed przyjazdem do tego miejsca. Mam pomysł. Czym jest ten amulet, ale muszę się upewnić. Znajdę cię, jak potwierdzę moje podejrzenia.
Aha, czyli to by generalnie było tyle. I dostaliśmy taki piękne ogłowie takie. Ogłowie jeźdźca bez głowy. No dobrze. To teraz wracamy sobie z powrotem do twierdzy galopującego. Bardzo mi się w ogóle podobały te zadanka, były bardzo ciekawe. Wracamy sobie teraz do twierdzy i obczajmy tego nowego ducha. Cukierek albo psikus. Ten nowy duch nazywa się Psotnica, także jedziemy. Okej, jest tutaj. Zobaczmy. Bu! <laughs> Przestraszyła cię moja maska? Hej, masz bardzo ładnego konia. Mam super pomysł. Pozbierajmy razem cukierki. Jeśli ubierzesz maskę podobną do mojej, na pewno czeka nas większa nagroda. Pewien duch kobiety chce zabrać cukierki na Jorviku. Porozmawiaj z psotnicą, żeby dowiedzieć się więcej. Maski są super, ukrywają to, kim jesteś, co bardzo się przydaje, gdy chodzisz po ludziach i prosisz o słodycze. To taka podpowiedź. Też załóż maskę. Myślę, że jeśli ubierzesz maskę podobną do mojej, to dostaniemy jeszcze więcej łakoci. Ludzie bardzo lubią nagradzać wysiłek włożony w kostium. Maski kupisz w tym sklepie. Zainspirował mnie ich asortyment, więc na pewno znajdziesz tam przynajmniej jedną maskę pasującą do mojej. Jeśli nie ma tam maski, której szukasz, sprawdź swój schowek. W innych sklepach też możesz znaleźć maski pasujące do mojej. Zanim wyruszymy na Jorvik, podzielę się opinią na temat twojego kostiumu. Oczywiście nie musimy tworzyć idealnej pary. I tak dostaniemy słodycze. Na próbę zacznijmy tutaj w twierdzy. Chcę się upewnić, że twój wierzchowiec nie ma nic przeciwko mojej obecności. Nic nie ważę, ale niektóre żyjące stworzenia czują głód, gdy próbują ich dotykać. Jeśli pierwszy zbierasz słodycze, to robi się to tak. Podchodzisz do kogoś i mówisz cukierek albo psikus. Spróbujmy z tymi uroczymi kabaczkami przy portalu na Jorviku. Ui! O Jezus, przepraszam was. Ale dobra, ja tutaj wejdę sobie do schowka tego, bo ja mam tą maskę, więc tak. Już patrzymy, szukamy tej maski. Mam, dobra. Znaczy te kabaczki przy portalu, więc to muszę się udać tutaj. Dobra. Podjeżdżając do kabaczków, słyszysz ich coraz głośniejsze radosne okrzyki i bełkot. Czas powiedzieć swoją kwestię. Cukierek albo psikus. Świetnie, słodycze dostaniemy dopiero na Jorviku, ale moje niebijące i absolutnie metaforyczne serce rośnie, widząc taką radość. Wracajmy. Czyli musimy wrócić z powrotem, dobra. Już chyba rozumiesz podstawy zbierania słodyczy, prawda? Gdy zabierzemy się za to na poważnie, zaczniemy od oceny twojego stroju i wyboru kierunku. Bije od ciebie aura bohaterstwa, więc zakładam, że znasz mnóstwo osób na Jorviku, wliczając w to tych, którzy mają słodycze do rozdania. Ruszajmy!
Dobra. Może zazwyczaj nie nosi się ich we włosach, ale liście lilii wodnej są przepiękne, więc czemu by nie? I tak nie zmoknę, więc mogę robić dla wyglądu co tylko chcę. Tak czy inaczej, zaczynajmy zbieranie słodyczy. Jeśli ubierzemy się do pary, na pewno zgarniemy jeszcze większy łup. Mój dzisiejszy strój to piękny liść lilii wodnej. Jeśli chcesz ubrać się do pary, załóż maskę żaby. Pewien duch kobiety chce zabierać... Dobra, dobra, dobra. Dobra, zrób krok w tył. To lepiej ci się przyjrzę. Możesz też skorzystać z tej okazji, żeby dostosować swój kostium, jeśli tego potrzebujesz. Tak, potrzebuję maski żaby. Boże, gdzie jest maska żaby? Dobra, sytuacja opanowana, zakładam maskę żaby. I lecimy. Muszę tutaj stanąć, żeby mi się psotnica mogła dobrze przyjrzeć. Niech spojrzę na twój kostium. O, wyglądasz świetnie. Myślę, że zasługujemy na nagrodę za najlepiej dopasowane kostiumy. Możemy jechać. Czy chcesz się jeszcze przebrać? Jedźmy. Tak, ruszajmy. Ekstra, Srebrna Polano, nadchodzimy. Dobra, zobaczmy w ogóle, jak zbierać te cukierki. Do Srebrnej Polany się teraz udamy. Ej, wy to słyszycie? Jak ja podskoczę, to ona tak ten... O matko, ale super. Dobra. Powinnam się teraz udać do Srebrnej Polany, więc ja po prostu sobie wezmę podwózkę, bo i tak tam mam stajnię macierzystą. O matko, ja już w ogóle jakoś z godzinę nagrywam przez to wylogowywanie się, jeżdżenie tu i tam i w ogóle... No. <laughs> Dobra, a też mam dzisiaj ograniczony troszkę czas, więc o matko, w ogóle po prostu... Najpierw Steve. Ojoj, to nie to. Witaj, Arabella, miło, że... Witaj, Arabella, miło, że się dobrze bawisz. Widzę też, że nawiązujesz nowe przyjaźnie. Pięknie! Ciesz się słodyczami, ale uważaj, żeby nie rozbolał cię brzuch. Aha, czyli po prostu tyle, że musimy sobie pojeździć z nią od ludzi do ludzi. Spoko. Ale to jest urocze, jak my skaczemy i ona tak, o matko, urocze, urocze, urocze. Oto trochę słodyczy dla całej trójki, Arabella. Purple Apocalypse też coś dostanie. Super. Teraz radny. Halo, halo, jesteście tu w sprawie wolontariatu? <laughs> Żartuję, to tylko taki psikus. A ty macie cukierka i pamiętajcie, że dobrzy obywatele nie zaśmiecają ulic. Żadnych papierków zrzuconych na ziemię. Oczywiście, panie radny. Nie ma opcji. Żadnych papierków. Dobra, teraz Felix.
Ojej, nikt nie robi zakupów. Dobrze, dzisiaj słodycze, ale obiecaj, że niedługo wrócisz na zakupy. Szerokiej drogi. Dobra, i jeszcze tutaj jedna osóbka. To chyba będzie Dexter. Albo Daxton. Daxton, Boże. To... Tak, Daxton. Hej, niezłe kostiumy. Być może czeka cię przyszłość w krawiectwie. Zbierasz dużo słodyczy? Może też powinienem spróbować, ale najpierw muszę skończyć wszystkie zamówienia od Bobcatów. Patrz na ten wspaniały łup! Nasz wysiłek się opłacił. Mamy więcej słodyczy niż jesteśmy w stanie dzisiaj zjeść. Założę się, że mieszkańcy twierdzy nagrodzą cię za to. Wracajmy do twierdzy. Dobra, to wracamy. Dzięki za dziś. Wróć jutro na kolejną porcję zabawy. O, bardzo fajnie, bardzo fajnie, bo jeszcze dostajemy punkty do poziomu jeźdźca, więc naprawdę super. No dobra, kochani, i z tego co widzę, to by było na tyle w dzisiejszym odcinku, także ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że miło spędziliście ze mną czas i dajcie znać, co wy sądzicie o tych zadankach dzisiejszych. Według mnie były naprawdę bardzo ciekawe. No i co? Do usłyszenia. Pa!
I'll never close your eyes, searching for a true fate. Endlessly pursuing warmth that quickly vanish. It fades away without a trace.